Dzisiaj mamy tu naprawę samochodu. Samochód A6 C5 1.9 silnik. Problem jest taki, że w nim jest licznik zegar firmy Jeagera, coś takiego jak tutaj na zdjęciu. Problem jest taki, że wieża się zacina się. W tych modelach ogólnie te liczniki firmy Jeagera są wadliwe. Popatrzyliśmy tu, było coś tu już naprawione, było już lutowane. No ciężko powiedzieć co, wydaje mi się, że procesor, ale procesor był już wymieniany. Był gdzieś w serwisie szybkiej przed nami, ktoś powiedział 3000, no to 3000 trochę drogo. I jak ja bym to zrobił? Można oczywiście z tymi numerami zgodnie, można kupić taki sam zegar, no i zrobić adaptację, ale sam zegar sprawny kosztuje 750 zł. Jak my robimy? Jak jest licznik firmy Jeagera, to w ogóle go nie naprawiać, bo to nie ma sensu, zawsze coś się w nich psuje. Po prostu trzeba, my robimy tak, wyszukamy zegar tej drugiej firmy, tak jak tutaj tego przypadku, tylko żeby wtyczki pasowały, no i żeby wyglądał tak samo. Ten kosztuje zegar 750, znaleźliśmy zegar za 150. Wygląda podobnie, też jest wpis cały. Na dole jest 150, to już jest różnica. Sprawdzamy, czy będzie działać w liczniku. Jest, będzie działać 1.9, czyli będzie normalnie jak kostki sprawdziłem. No i już mamy półtora stu, a nie 750. Druga rzecz, co my robimy, po tych zegarach można przykłady, jeden chce taki, drugi chce taki. Można sobie kupić gdzieś na przykład na szrocie, można kupić na Allegro, można pojechać na szrot, ale tak, najlepiej to po prostu zrobić w ten sposób, żeby wyłączyć sterownik. Gdzieś tu miałem jak ten sterownik. O, to jest sterownik z takim numerem, to znaczy tak wygląda. I pierwsza rzecz to trzeba wyłączyć sterownik. IMPO. IMPO wyłączymy. IMPO wyłączenie tak biorę średnio w tych modelach jak 100, 150 zł, zależy gdzie. Licznik kosztuje jakieś to 100, 150. Jak już mamy IMPO wyłączone, to możemy sobie gdziekolwiek podjechać na szrot i sobie spróbować jeden zegar, drugi, trzeci.
Jak zegar się wymienia, teraz można normalnie zgłosić, że jest wymiana zegara. Także przegląd wszystko legalnie przejdzie, tylko zgłaszamy wymianę i przykładowo kupujemy INPO, wyłączamy, kupujemy zegar, no i zamiast płacić 750 zł za zegar, przykładowo ten, który był oryginał, za 300 zł mamy wszystko sprawne i jeździ. Także kolejna rzecz, co robimy, kolejny już samochód, po prostu INPO wyłączamy, zegar kupujemy jakiś za 100, za 150 zł. No i samochód będzie jeździł, licznik będzie pokazywał, no już.